Cześć! Dziś postanowiłam uszyć poszewkę na poduszkę na tak zwanego jaśka, czyli poduszkę czterdzieści na czterdzieści. Zobacz, jakie to proste. Najpierw przygotowujemy materiał o wymiarach sto pięć na czterdzieści jeden centymetrów. A teraz składam poszewkę, aby miała trzydzieści dziewięć centymetrów. Można teraz delikatnie przeprasować. Teraz wyznaczam miejsce, w którym będę chciała przyprasować naprasowankę oraz z koronki układam kwadrat, który doszyję wokół niej.
Układam aplikację na poszewce, rozgrzewam żelazko i przyprasowuję przyprasowankę zgodnie z instrukcją obsługi na niej napisaną. Przekręcam na lewą stronę i na lewej stronie robię zakładkę.
I powstał nam taki ładny szew. Składamy tak, jak było to wcześniej złożone. Żebyśmy mieli tę poduszkę wielkości trzydziestu dziewięciu centymetrów. Ja się jeszcze raz upewnię. I możemy ją sobie tutaj lekko przypastrygować. Najpierw przeszywamy na stebnówce, a następnie będziemy robić to samo overlockiem.
Przekręcamy naszą poduszkę na drugą stronę i wkładamy poduszeczkę. To moja poduszka. A jak Twoja wyszła? Pochwal się w komentarzu.